Witajcie widzowie kanału. Dzisiaj przy świetle lampy, bo za dnia już dzień krótszy właśnie. Dzień jest bardzo krótki, dzień jest najkrótszy. Mamy w tej chwili jedno z najważniejszych świąt, jak nie najważniejsze, nowego roku. Już są święta, w tej chwili są święta. Pamiętajcie, zadała pytanie Ania z Maja i stwierdziłem, że chociaż parę minut tutaj nagrać, poświęcić. U nas już święta trwają. Jutro mamy spotkanie tam rodzinne małe, później jeszcze jakieś. Ja się bawię tutaj w układanie kafelków, także za dnia nie miałem głowy do... Pierożki robimy, różne tam słodkości, kajmaka zrobiłem ze śmietany 30. Dobrze, także pamiętajcie, link wam tam podam. Najważniejsze święta, one są teraz. Ja tam na blogu już kiedyś napisałem parę lat temu, że to jest jedna z wielkich dywersji w tej chwili, że to jest tak, jakby pociąg odjechał, w tej chwili się portal otwiera. Te duże święta, cztery największe święta w roku miały około tygodnia, 7 dni trwały obchody. Także od tej daty takiej krańcowej, 21 czy 2, albo równonoc, albo najdłuższa noc, albo najkrótsza noc, najdłuższy dzień, czyli Kupała. Zawsze miało 3 dni wcześniej, 3 dni po. Były momenty już otwarcia, najsilniejszy wpływ, bo to wszystko płynnie przebiega, nie tak ostro, ale ten portal się otwiera przez kilka dni, on jest otwarty, to już się dzieje w tej chwili. Także później nam każą opychać brzuchy gdzieś tam 24, jak już brama się zamyka. I to właśnie jest, pociąg już właściwie odjeżdża, a ludzie z roku na rok. Podam wam link do bloga jeszcze. Redfield tutaj z tyłu, James Redfield, 12 wtajemniczenie. Jeszcze nie czytałem, nie wiedziałem, że jest. Czytałem te trzy poprzednie książeczki, 10, o 12 było w 11 roku. I tutaj jest taka informacja z tyłu, że kalendarz Majów się kończy na 21 grudnia 2012, tak? 2012. No, coś tam się porobiło. Ja też na ten 2012 czekałem. Być może nam wgrali tu kolejną jakąś stawkę. No jeśli będziemy nierozsądnie tak się bawić, to nam wgrają kolejną i damy się uwieść znowu, no w jakąś pętlę taką czasową wejdziemy kolejną i będzie ta nauka tak długo trwała. Przypominam, na blogu były też takie artykuły, rewelacje Insidera. Znajdźcie sobie, może też tam podam. I tam była mowa o tym, to była mroczna strona, zdradzała swoje sekrety. Oni mają obowiązek, coś takiego tam podobno, zresztą przeczytacie sobie, kto będzie chciał, przypomnę, kto nie zna.
No, tam była mowa, że prawdopodobnie nie będzie żadnego takiego tam hurra, tu przejście w piąty wymiar, tylko ludzie indywidualnie tu przechodzą. Właśnie. Mulford. Ciekawa książeczka, którą już wspominałem, że mi się dostała w spadku po teściu nieżyjącym. Ja wam kiedyś tam następne wideo, jak będę pełen mocy, to cały rozdział sobie nocą zakreśliłem. I tutaj tam jest kopa do czytania. Poczytam wam troszeczkę. Warto, widzę, że w sieci są dzieła zebrane Mulforda, bardzo ciekawa osoba. Ja podejrzewam, że on sfingował swoją śmierć i gdzieś tam sobie spokojnie żyje. Facet w zeszłym wieku żył. Tak jak to, no to taka wiedza jest, że mi się wydaje, on tak, niby jest tak napisane w Wikipedii, że tam zagadkowa śmierć jakaś, gdzieś tam na łódce. Mówiłem jeszcze o tym, o Wereszczaginie. 8 tomów tego jest moc. To jest moc. Z tym, że powiem szczerze, że tak do duszy to mi ten Mulford bardziej wchodzi. Dobrze, zaczynam, kończę Mulforda, 12 wtajemniczenie. Tu tylko chciałem właśnie powiedzieć, że patrzcie, 12 grudnia, 21 grudnia 12 roku, 2012, a w tej chwili mamy nie 12, a 21. Kto wie, coś tam, jakieś energie, to w tej chwili płynnie trwa. Wibracje Ziemi, czy tam energię Ziemi, różnie to ludzie nazywają, się podnoszą. No, najprawdopodobniej też nie będzie jakiegoś takiego cięcia, tylko to wszystko płynnie, ale coś się dzieje. Coś się dzieje cały czas. Teraz ta pełnia dała ognia. 2 dni temu chyba księżyc już w tej chwili on będzie go ubywało, ale działo się, działo się. Tutaj różni ludzie różne sygnały dawali. No, nie wytrzymywali ludzie. Pozdrawiam Was serdecznie. Takie krótkie dzisiejsze wideo świąteczne. Czujność zachowajcie, świadomość. Mulford pięknie o tej świadomości pisze. W każdej chwili spokój ducha zachować. No, ja to nazywam byciem medytacyjnym nastroju takim. Różne tam są. Tyle na dziś, bo zmęczony jestem, kafelki. Tu siedzę sobie na takich świeżo ułożonych kafelkach. Będzie trzeba tam spoinować to. Już chyba nie teraz w święta. Jeszcze ostatni był dzień. Serdeczności Wam pozdrawiam. Ściskam gorąco. Do następnego razu.